Wyobraź sobie, że siedzisz w gabinecie lekarskim. Twój lekarz właśnie kończy badanie, sprawdza wynik ciśnienia i marszczy brwi. Liczby są wyższe niż powinny. Słyszysz słowo nadciśnienie i w twojej głowie pojawia się lawina myśli. Leki, skutki uboczne, ryzyko, ograniczenia. Czujesz niepokój, a nawet strach. I wtedy rodzi się pytanie, czy naprawdę jestem skazany na tabletki do końca życia? Czy nie istnieje prostsza, naturalna droga, by odzyskać zdrowie? Dobra wiadomość jest taka, że odpowiedź brzmi tak, istnieje. Coraz więcej badań pokazuje, że w zaledwie siedem dni można zauważyć znaczną poprawę w poziomie ciśnienia krwi, stosując wyłącznie naturalne metody, bez farmaceutyków, bez kosztownych suplementów i bez radykalnych zmian. To nie są sztuczki ani chwilowe triki, to konkretne, sprawdzone działania, które dają Twojemu sercu i naczyniom oddech, równowagę i siłę. Od ponad trzech dekad obserwuję, jak ludzkie ciało reaguje na proste wybory. Nazywam się doktor Marek Kowalski, specjalista zdrowia serca i naczyń od ponad trzydziestu lat i mogę Ci powiedzieć jedno. Widziałem setki pacjentów, którzy wchodzili do mojego gabinetu z przerażeniem w oczach, kiedy słyszeli diagnozę nadciśnienie. A po tygodniu, czasem nawet krócej, wracali inni, spokojniejsi, uśmiechnięci, z wynikami, które zaskakiwały nawet ich samych. Nie dlatego, że znaleźli cudowną pigułkę, ale dlatego, że odważyli się spróbować naturalnych metod. I to właśnie te metody dzisiaj Ci przedstawię. Pomyśl, siedem dni to mniej niż tydzień pracy, mniej niż krótki urlop, mniej niż czas, który mija między jednym a drugim weekendem. W tak krótkim czasie możesz zrobić coś, co da Twojemu sercu ulgę, naczyniom, elastyczność, a Tobie poczucie kontroli nad własnym zdrowiem. To niewiele, a zarazem ogrom. Wystarczy kilka kroków, kilka decyzji i kilka świadomych zmian. Żadnych rewolucji, żadnych rygorystycznych diet czy morderczych treningów. To, o czym dziś opowiem, możesz zastosować od zaraz w swoim domu, korzystając z tego, co masz pod ręką. Może teraz myślisz, ale czy to w ogóle możliwe, żeby coś tak prostego działało? Rozumiem Twoje wątpliwości. W świecie, w którym na wszystko jest tabletka, łatwo uwierzyć, że zdrowie można zamknąć w blistrze. Ale ciało człowieka to niezwykła maszyna. Potrafi regenerować się i odzyskiwać równowagę, jeśli tylko damy mu ku temu warunki. I właśnie to jest klucz. Stworzyć ciału warunki do zdrowia, zamiast zalewać je kolejnymi chemicznymi substancjami. Dlatego w tym materiale pokażę Ci siedem naturalnych metod, które działają synergicznie, aby w zaledwie tydzień pomóc Ci obniżyć ciśnienie. To nie są mity czy rady z forów internetowych. Dwa kroki, które mają potwierdzenie w badaniach i w praktyce. Kroki, które zmieniły życie moich pacjentów. Każdy z nich jest prosty, ale razem tworzą potężny efekt. Jeśli temat Cię dotyczy, jeśli chcesz żyć spokojniej, lżej i z poczuciem bezpieczeństwa, to zatrzymaj się na chwilę i wysłuchaj tego materiału do końca. Bo być może właśnie tu znajdziesz odpowiedź, której szukasz. Zapisz w komentarzu słowo ciśnienie, to sygnał, że ta wiedza jest dla Ciebie ważna. Dzięki temu wiem, że warto przygotowywać kolejne filmy, które naprawdę mogą zmieniać życie.
Nie zapomnij też o subskrypcji kanału, kliknięciu dzwoneczka i polubieniu filmu. Twoje zaangażowanie daje mi siłę, by tworzyć kolejne materiały i docierać z nimi do jak największej liczby osób. To dopiero początek. W kolejnych minutach poznasz krok po kroku naturalne, sprawdzone metody, które w ciągu siedmiu dni mogą pomóc Ci obniżyć ciśnienie krwi. Gotowy, by odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem? Zaczynajmy. Jednym z najprostszych, a jednocześnie najskuteczniejszych kroków, jakie możesz wykonać, aby obniżyć ciśnienie krwi w ciągu siedmiu dni, jest zmniejszenie ilości soli w diecie. Sól, a dokładniej sód, działa jak gąbka zatrzymująca wodę w Twoim organizmie. Im więcej sodu, tym więcej płynów w krwiobiegu, a to powoduje, że serce musi pompować krew z większą siłą. Wyobraź sobie wąż ogrodowy podłączony do kranu. Jeśli zwiększysz ciśnienie wody, ściany węża napinają się mocniej. Tak właśnie dzieje się z Twoimi naczyniami krwionośnymi, gdy jesz zbyt dużo soli. I nie chodzi tylko o dosalanie potraw, najwięcej sodu kryje się w produktach przetworzonych, wędlinach, serach, pieczywie, gotowych zupach czy przekąskach. Pan Jerzy, sześćdziesiąt sześć lat, emerytowany pracownik poczty, przyszedł do mojego gabinetu z wynikami, które go niepokoiły. Doktorze, zawsze uważałem się za zdrowego, a teraz ciśnienie pokazuje sto sześćdziesiąt przez dziewięćdziesiąt pięć. Nie rozumiem, przecież nie jem dużo chipsów ani fast foodów. Kiedy zaczęliśmy analizować jego dietę, okazało się, że codziennie jadł pieczywo, ser żółty, kiełbasę i kiszone ogórki. Wszystko tradycyjne, polskie, ale razem tworzyło bombę sodową. Wyjaśniłem mu, że to nie ilość soli z solniczki jest największym problemem, lecz ukryty sód w produktach, które wydają się niewinne. Zaproponowałem prosty eksperyment. Na tydzień zrezygnować z wędlin, ograniczyć sery i pieczywo, a zamiast tego zwiększyć spożycie świeżych warzyw i owoców bogatych w potas, takich jak pomidory, banany, ziemniaki czy buraki. Potas działa dokładnie odwrotnie niż sód. Pomaga wydalać nadmiar wody, rozluźnia naczynia i przywraca równowagę. Efekt? Po siedmiu dniach pan Jerzy wrócił z nowymi wynikami. Ciśnienie spadło do sto trzydzieści pięć przez osiemdziesiąt pięć. Był zdumiony. Doktorze, nie wierzyłem, że tak prosta zmiana może dać taki efekt. To nie cud, to biologia. Organizm potrzebował równowagi między sodem a potasem, a kiedy ją odzyskał, serce zaczęło pracować lżej. Dlatego moja rada dla ciebie. Przez siedem dni postaraj się ograniczyć produkty przetworzone i sięgnij po naturalne źródła potasu. Zamiast kiełbasy, pieczone warzywa, zamiast sera żółtego, sałatka z pomidorem i oliwą, zamiast słonych przekąsek, garść niesolonych orzechów. Pij też więcej wody, nawodnienie wspiera nerki w pozbywaniu się nadmiaru sodu. Pamiętaj, nie chodzi o to, by całkowicie wyrzucić sól z życia, ale by nauczyć się ją kontrolować i zastępować produktami bogatymi w potas. Już tydzień takiej zmiany potrafi zmniejszyć ciśnienie, odciążyć serce i dać ci poczucie lekkości.
To pierwszy krok w Twojej podróży do zdrowego serca. Prosty, ale niezwykle potężny. Wyobraź sobie, że Twoje serce to pompa, która przez całe życie pracuje bez przerwy, dzień i noc. Im mocniej musi się wysilać, aby przepchnąć krew przez naczynia, tym szybciej się zużywa. To właśnie dzieje się wtedy, gdy ciśnienie krwi jest zbyt wysokie. A jednak istnieje metoda, która nie tylko zmniejsza obciążenie serca, ale także poprawia elastyczność naczyń i reguluje gospodarkę hormonalną. To metoda, do której masz dostęp za darmo, tu i teraz. Tą metodą jest codzienny ruch, nie wyczynowy sport, nie siłownia, nie maratony, ale prosty, regularny wysiłek dostosowany do Twoich możliwości. Pan Stefan, siedemdziesiąt lat, były księgowy, przyznał, że przez lata prowadził siedzący tryb życia. Doktorze, całe życie pracowałem za biurkiem. Nawet teraz, na emeryturze, najczęściej siedzę. W domu, przed telewizorem, przy komputerze. Wychodzę tylko do sklepu. Jego ciśnienie wynosiło sto sześćdziesiąt pięć na sto, a on sam czuł się ociężały, bez energii, z bólem nóg. Zaproponowałem prostą zmianę. Codziennie trzydzieści minut spaceru szybkim krokiem. Ani bieganie, ani skomplikowane ćwiczenia, po prostu regularny marsz w parku, najlepiej o tej samej porze dnia. Po tygodniu zadzwonił i powiedział: doktorze, czuję się inaczej. Jestem lżejszy, lepiej śpię, a kiedy mierzę ciśnienie, jest niższe o dziesięć jednostek. Dlaczego tak się dzieje? Kiedy się ruszasz, twoje mięśnie potrzebują więcej tlenu. Serce zaczyna pompować krew szybciej, naczynia rozszerzają się, a organizm produkuje więcej tlenku azotu, tej samej substancji, która rozluźnia ściany tętnic i pozwala krwi swobodniej krążyć. To naturalny mechanizm, który działa jak lek przeciw nadciśnieniu, tylko że bez recepty. Dodatkowo ruch zmniejsza poziom stresu, a stres to jeden z najcichszych i najgroźniejszych wrogów zdrowego ciśnienia. Jeśli chcesz zastosować tę metodę, nie musisz zaczynać od wielkich planów. Wystarczy, że przez siedem dni codziennie poświęcisz trzydzieści minut na spacer, lekki marsz albo jazdę na rowerze. Jeśli pogoda nie sprzyja, możesz ćwiczyć w domu. Kilka prostych ćwiczeń rozciągających, jazda na rowerku stacjonarnym, taniec przy ulubionej muzyce. Ważne jest jedno – regularność. Twój organizm kocha rytm, a kiedy dostaje go każdego dnia, odpowiada wdzięcznością. Pamiętaj, ruch to nie kara ani obowiązek. To prezent, który dajesz swojemu sercu. Już po tygodniu poczujesz różnicę. Lżejszy krok, spokojniejszy oddech, niższe ciśnienie. A jeśli połączysz tę metodę z ograniczeniem soli i wprowadzeniem potasu, efekt będzie jeszcze silniejszy. To drugi krok na drodze do twojego zdrowego serca. Krok, który nic nie kosztuje, a daje ogromne korzyści. Wyobraź sobie, że twoje serce to delikatny instrument muzyczny. Gra spokojną, harmonijną melodię, dopóki nie pojawi się ktoś, kto ciągle uderza w struny zbyt mocno. Tym kimś jest stres. To właśnie on sprawia, że serce zaczyna bić szybciej, naczynia się kurczą, a ciśnienie gwałtownie rośnie. W krótkiej perspektywie to mechanizm obronny. Organizm przygotowuje się do działania.
Ale gdy stres staje się codziennością, przestaje być ochroną, a staje się trucizną. Wielu pacjentów, których spotkałem w gabinecie, miało prawidłowe nawyki żywieniowe, ruszało się codziennie, a mimo to ich ciśnienie było wciąż za wysokie. Winowajcą okazywał się stres, cichy zabójca, którego często lekceważymy. Pan Marian, sześćdziesiąt pięć lat, były dyrektor szkoły, opowiadał: Doktorze, od kiedy przeszedłem na emeryturę, nie powinienem się już denerwować, a jednak ciągle myślę o rachunkach, o zdrowiu żony, o dzieciach. Budzę się w nocy z kołataniem serca, a rano ciśnienie sto siedemdziesiąt przez sto. Zamiast zwiększać mu dawkę leków, poprosiłem, aby spróbował codziennie przez tydzień poświęcić piętnaście minut na prostą technikę relaksacyjną. Głębokie oddychanie przeponowe. Usiadł wygodnie w fotelu, zamknął oczy, kładł rękę na brzuchu i powoli nabierał powietrza przez nos, tak aby brzuch się uniósł, a nie klatka piersiowa. Następnie wypuszczał powietrze jeszcze wolniej. Po kilku minutach serce zwalniało, a umysł się uspokajał. Po tygodniu zadzwonił do mnie podekscytowany. Doktorze, moje ciśnienie spadło do sto czterdzieści na osiemdziesiąt pięć. Nie wiedziałem, że tak prosta metoda może działać. To nie magia, to biologia. Gdy oddychasz głęboko, nerw błędny wysyła sygnały do mózgu, że wszystko jest w porządku. Naczynia się rozluźniają, serce bije spokojniej, a ciśnienie naturalnie się obniża. Co możesz zrobić ty? Codziennie znajdź dziesięć do piętnastu minut tylko dla siebie. Może to być oddychanie, może być spokojny spacer w lesie, modlitwa, medytacja albo słuchanie ulubionej muzyki. Ważne, aby twój umysł miał chwilę wytchnienia. Badania pokazują, że osoby praktykujące regularne techniki relaksacyjne potrafią obniżyć ciśnienie nawet o dziesięć do piętnastu jednostek w ciągu kilku dni. Pamiętaj, stresu nie da się całkowicie wyeliminować, ale można nauczyć się go kontrolować. Nie chodzi o to, by zmienić całe życie w tydzień, ale by dać swojemu sercu sygnał. Jestem bezpieczny, możesz bić spokojniej. To trzeci krok na drodze do zdrowego serca. Krok, który nie wymaga pieniędzy, a może przynieść spokój i równowagę, jakich dawno nie czułeś. Nie ma zdrowszego lekarstwa dla twojego serca niż to, co codziennie kładziesz na talerzu. Dieta to nie tylko kwestia sylwetki, to fundament ciśnienia krwi, poziomu energii i długowieczności. Badania pokazują, że osoby, które jedzą dużo warzyw, pełnych ziaren i naturalnych produktów, potrafią obniżyć ciśnienie krwi w zaledwie kilka dni. Dlaczego? Bo taka dieta dostarcza błonnika, witamin, minerałów i antyoksydantów, które działają jak tarcza ochronna dla naczyń krwionośnych. Włókno pokarmowe redukuje poziom cholesterolu, magnez i potas rozluźniają naczynia, a antyoksydanty usuwają wolne rodniki, które niszczą ściany tętnic. To jak gruntowny remont od wewnątrz, twoje naczynia stają się elastyczniejsze, a serce pracuje spokojniej. Pani Zofia, sześćdziesiąt trzy lata, przyszła do mnie z ciśnieniem sto sześćdziesiąt przez dziewięćdziesiąt pięć i obawą, że będzie musiała brać leki do końca życia.
Doktorze, całe życie gotowałam tradycyjnie. Dużo mięsa, ziemniaki, sosy, ale ja naprawdę nie chcę być chora, mówiła ze łzami w oczach. Zamiast od razu przepisywać leki, zaproponowałem prosty plan. Przez siedem dni ograniczyć mięso do jednego posiłku dziennie, a resztę talerza wypełnić warzywami, szczególnie zielonymi, jak szpinak, brokuły, kapusta oraz pełnymi ziarnami, kaszą gryczaną, brązowym ryżem, płatkami owsianymi. Do tego jedna porcja roślin strączkowych dziennie, jak soczewica czy fasola. Początkowo była sceptyczna, ale zgodziła się spróbować. Efekt? Po tygodniu jej ciśnienie spadło do sto czterdzieści na osiemdziesiąt pięć, a ona sama powiedziała: doktorze, czuję się lekko, mam więcej energii, a nawet chudnę. To pokazuje, że jedzenie to nie tylko kalorie, to lekarstwo, które działa szybciej niż myślisz. Jak możesz to zastosować u siebie? Zrób prostą zasadę. Połowa talerza to warzywa, ćwiartka to pełne ziarna, a reszta to zdrowe białko, ryba, chude mięso, strączki. Zrezygnuj z białego chleba i makaronu, zamień je na razowe. Zamiast słodyczy wybierz owoce, ale w rozsądnych ilościach. I pij dużo wody. To wspiera nerki i pozwala szybciej usuwać nadmiar sodu. To nie jest restrykcyjna dieta ani chwilowa moda. To styl jedzenia, który możesz utrzymać całe życie. Już siedem dni takiej zmiany potrafi zmniejszyć ciśnienie, poprawić krążenie i dodać ci energii. To czwarty krok na drodze do zdrowego serca. Krok, który zaczyna się na twoim talerzu i daje efekty widoczne nie tylko w wynikach, ale też w samopoczuciu. Nie ma dwóch większych wrogów twojego serca niż papierosy i nadmiar alkoholu. Wielu pacjentów, których spotkałem, mówiło: doktorze, przecież piję tylko kieliszek wina do kolacji, albo nie paliłem całe życie i nic mi nie było. Ale prawda jest taka, że każdy papieros i każda nadmiarowa dawka alkoholu to cios w twoje naczynia krwionośne. Nikotyna powoduje, że tętnice kurczą się, jakby były ściśnięte imadłem, a ciśnienie natychmiast wzrasta. Do tego podnosi poziom adrenaliny, co sprawia, że serce bije szybciej i mocniej, pracując na granicy swoich możliwości. Alkohol działa podobnie. W małych ilościach wydaje się niegroźny, ale nadmiar prowadzi do odwodnienia, uszkodzenia wątroby, nadwagi i dodatkowego obciążenia serca. Pan Kazimierz, sześćdziesiąt siedem lat, były mechanik, trafił do mnie z ciśnieniem sto siedemdziesiąt pięć przez sto pięć. Palił od młodości, a wieczorami popijał piwo, bo jest, jak mówił, tak mnie relaksuje. Kiedy tłumaczyłem mu, że to właśnie papierosy i piwo są jak benzyna dolewana do ognia, początkowo nie wierzył, ale zgodził się na eksperyment. Tydzień bez papierosów i ograniczenie alkoholu do jednej lampki czerwonego wina w niedzielę. Po siedmiu dniach przyszedł oszołomiony. Doktorze, moje ciśnienie spadło do sto czterdzieści pięć na dziewięćdziesiąt. Pierwszy raz od lat czuję, że mogę oddychać pełną piersią. To pokazuje, jak ogromny wpływ mają te dwie używki na twoje zdrowie. Co możesz zrobić ty?
Jeśli palisz, najwyższy czas, aby przestać. Już po dwudziestu czterech godzinach bez papierosa twoje serce bije spokojniej, a ciśnienie się obniża. Jeśli pijesz regularnie, ogranicz się do jednej do dwóch lampek wina tygodniowo albo całkowicie zrezygnuj na czas tego tygodniowego wyzwania. Pamiętaj, że twoje serce nie potrzebuje alkoholu, by być zdrowe, a nikotyna nigdy nie była i nie będzie lekarstwem. Wielu ludzi mówi, ale to trudne, nie dam rady. Dlatego powiedzmy jasno, to nie musi być walka w pojedynkę. Możesz poprosić rodzinę o wsparcie, możesz zastąpić wieczorne piwo kubkiem ziołowej herbaty, a zamiast papierosa głębokim oddechem. To nie tylko zmiana nawyków, ale też wybór życia. To piąty krok na twojej drodze do niższego ciśnienia. Mały tydzień bez papierosów i alkoholu to szansa, by poczuć różnicę w energii, śnie, oddechu i wynikach. A kiedy zobaczysz efekty, łatwiej będzie iść dalej, bo serce, które pracuje lżej, odwdzięcza się spokojem i siłą, których nie da żaden nałóg. Twoje serce to pracownik, który nie zna dnia wolnego. Bije przez całą dobę, siedem dni w tygodniu, od pierwszej do ostatniej chwili twojego życia. Ale tak jak każdy pracownik potrzebuje przerw, by odzyskać siły, tak samo twoje serce potrzebuje snu. Niestety wielu pacjentów traktuje sen jak luksus, a nie jak fundament zdrowia. Doktorze, śpię pięć godzin i to mi wystarcza. Słyszę często. Ale badania pokazują jednoznacznie. Brak odpowiedniego snu powoduje wzrost poziomu hormonów stresu, takich jak kortyzol i adrenalina, które bezpośrednio podnoszą ciśnienie krwi. Organizm pozbawiony regeneracji staje się napięty, naczynia krwionośne kurczą się, a serce bije szybciej i mocniej. Pan Witold, siedemdziesiąt dwa lata, były nauczyciel, zgłosił się do mnie z ciśnieniem sto siedemdziesiąt przez sto. Był zaskoczony, bo dbał o dietę i codziennie spacerował. Nie rozumiem, skąd to nadciśnienie, mówił. Zapytałem go o sen. Okazało się, że spał po czterech do pięciu godzin na dobę, często budził się w nocy i kładł się spać bardzo późno. Wytłumaczyłem mu, że bez snu organizm nie ma szans na regenerację. Zaleciłem mu regularne godziny kładzenia się spać, minimum siedem godzin odpoczynku, wyłączenie telefonu i telewizora na godzinę przed snem oraz wieczorną herbatę z melisy. Już po tygodniu zadzwonił do mnie zdziwiony. Doktorze, ciśnienie spadło o piętnaście jednostek, a ja pierwszy raz od dawna czuję się wyspany. Jak możesz to zastosować? Ustal rytm dnia. Kładź się spać o tej samej porze, najlepiej przed dwudziestą trzecią. Zadbaj o zaciemnienie sypialni, ciszę i komfort. Wyłącz telefon, komputer, telewizor. Niech twoje ciało dostanie sygnał, że to czas odpoczynku. Unikaj ciężkich posiłków przed snem i postaraj się wprowadzić wieczorny rytuał. Spacer, kąpiel, czytanie książki to proste kroki, które dają twojemu sercu chwilę spokoju. Pamiętaj, że sen to nie strata czasu, To inwestycja w Twoje zdrowie. W ciągu nocy organizm naprawia uszkodzenia, reguluje hormony i odciąża naczynia. Nawet siedem dni regularnego, głębokiego snu potrafi obniżyć ciśnienie krwi, poprawić pamięć, koncentrację i nastrój. To szósty krok, który nic nie kosztuje, a daje efekty, jakich nie zapewni żadna tabletka. Twoje ciało w ponad sześćdziesięciu procentach składa się z wody. To ona jest paliwem dla każdej komórki, płynem smarującym stawy i rzeką, która transportuje tlen i składniki odżywcze. Ale gdy brakuje wody, krew staje się gęstsza, serce musi pompować ją z większą siłą, a ciśnienie gwałtownie rośnie. Widziałem dziesiątki pacjentów, którzy walczyli z nadciśnieniem, a przyczyną był zwykły brak nawodnienia. Doktorze, piję kawę i herbatę, więc wody mam dość. Słyszę często. Ale kawa i czarna herbata działają moczopędnie, co dodatkowo odwadnia organizm. Rozwiązanie? Regularne picie czystej wody i naturalnych napojów wspierających serce. Pan Ryszard, sześćdziesiąt dziewięć lat, emerytowany kolejarz, przez lata miał zwyczaj wypijać cztery do pięciu kaw dziennie i praktycznie żadnej wody. Nie lubię smaku wody, mówił. Jego ciśnienie utrzymywało się na poziomie sto sześćdziesiąt pięć przez dziewięćdziesiąt pięć, mimo że dbał o dietę i spacerował. Zaproponowałem mu proste wyzwanie. Przez tydzień pić co najmniej dwa litry wody dziennie i zastąpić dwie z kaw zieloną herbatą. Zielona herbata, bogata w katechiny, wspiera elastyczność naczyń i obniża ciśnienie. Do tego poleciłem mu wieczorem szklankę naparu z hibiskusa, rośliny, która ma udowodnione działanie obniżające ciśnienie krwi. Po tygodniu Ryszard zadzwonił podekscytowany. Doktorze, nie poznaję siebie, ciśnienie spadło, czuję się lżejszy, a nawet lepiej śpię. Co możesz zrobić ty? Wprowadź prostą zasadę. Szklanka wody po przebudzeniu, szklanka przed każdym posiłkiem i szklanka przed snem. Zamień część kawy na zieloną herbatę, dodaj napar z hibiskusa albo wodę z plasterkiem cytryny i imbirem. Dzięki temu twoje naczynia staną się bardziej elastyczne, a serce będzie pompować krew z mniejszym wysiłkiem. Podsumowanie. Przez ostatnie minuty poznałeś siedem naturalnych metod, które w ciągu siedmiu dni mogą obniżyć twoje ciśnienie krwi, ograniczenie soli i zwiększenie potasu, codzienny ruch i aktywność fizyczna, redukcja stresu i techniki relaksacyjne, zdrowa dieta bogata w warzywa i pełne ziarna, ograniczenie alkoholu i rzucenie palenia, regularny głęboki sen i regeneracja, nawodnienie i naturalne napoje wspierające serce. Każda z tych metod działa osobno, ale razem tworzą potężną tarczę ochronną dla twojego serca. Wystarczy tydzień, aby poczuć różnicę, lżejszy oddech, spokojniejszy sen, niższe ciśnienie i większą energię. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, napisz w komentarzu siedem dni, to znak, że jesteś gotowy na zmianę. Polub film, zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych wskazówek. Udostępnij go bliskim, którzy również zmagają się z ciśnieniem. Pamiętaj, Twoje serce nie prosi o cud, ono potrzebuje twojej troski. Zacznij od małych kroków, a w krótkim czasie zobaczysz wielkie efekty.